No i witam was. Wróciłem po przerwie. Jest znowu Trackmania. Jest znowu granie. Wróciłem po przerwie. Mamy dzisiaj poniedziałek drugiego. Zagramy sobie mapkę. Ogólnie to możecie w komentarzach pisać hashtag jabłko. Tak, możecie sobie napisać hashtag jabłko. I w ogóle dzisiaj jest taka rzecz. Jeśli napiszecie komentarz do końca tego dnia, jest 2 stycznia, to dostaniecie serduszko. Tak, to dostaniecie serduszko, więc warto. Możecie zostawić łapeczkę w górę, bo to pomoże mi, aby ten kanał odzyskał trochę zasięgi. Możecie zostawić subskrypcję, bo wbijamy 20 subów. Za 10 subów wam mega dziękuję. A z tą wyspą jest taki problem, że mi się usunęła. A więc niestety, ale wyspy z Minecrafta, z OneBlocka nie zobaczycie. I zamiast tego chyba mam w planach zrobienia maratonu, gdzie po prostu będę przez 6 minut będę rozmawiał z wami i będę tryhardował na przykład jedną trasę. No i tak, nie wiem, zrobimy sobie jakąś kampanię tam. Jedną, no i to będzie fajne, bo w sumie, no nie wiem co z tym Minecraftem, bo odinstalował mi się ten świat, więc lipa. Ale nie wiem, możemy zrobić taką serię. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Możecie napisać, co o tym sądzicie i jeszcze dostać serduszko za to, więc czemu nie? Dziękuję za wszystkie łapki pod tym filmem, za wszystkie wyświetlenia, więc będzie fajnie, jak zostawicie łapeczkę w górę. A ogólnie to teraz nie wiem najlepiej z tą trasą, to może wybierzmy na start tą pierwszą trasę, czyli moim zdaniem <laughs> bardzo śmieszną trasę, która jest tak bezsensowna, że to szok. Jest tak losowa, że zrobiłem na niej 27 i to mój pierwszy przejazd, dotarłem do mety i póki co najlepszy.
Więc tak losowe to jest. Jeśli lubicie losowe mapki, to jest coś idealnego dla was. Zachęcam też do kupna Trackmanii, bo jest to ciekawa gra. W sumie to możecie sami sobie kupić, jakby jak wam się podoba, jak wyglądacie, to raczej już macie pewnie kupioną, ale pamiętajcie, że jest też wersja darmowa. Dobra, pojedźmy sobie najpierw do koni. Są konie. Skaczecie? <laughs> Tak, to jest tego typu mapa. Skaczecie i to jest losowe. Lecicie w dół, jeśli będziecie mieli dużego farta, to dojdziecie do mety bardzo szybko. No ja niestety takiego farta nie miałem, bo miałem 28 sekund. Tak, mój rekord to jest 27 sekund i to był w ogóle mój pierwszy udany przejazd. Już teraz sobie przejedźmy tutaj, tu są kraby. Tu mamy rekina! Więc będzie lipa. Aj! Nie, nie zwolnienie czasu. Zwolnienie czasu automatycznie praktycznie was eliminuje. No dobra, to już na pewno się nie uda. No właśnie tego wam nie polecam, bo tu jest dużo tych, co skaczą, więc... Znaczy, co was podbijają, więc... To jest gorsze. Polecam właśnie wam tam, gdzie są te konie, bo mi się udało właśnie tam najlepszy czas. A więc przejedźmy. Czy za nami coś jest? Nie. Mamy tutaj foki. To też jest rekin. O! Ten czas to przejście wygląda dobrze. Wygląda już źle. Nie no, fartem by mogło mnie jeszcze tak podbić, ale nie wiem. Musiał być jakiś cud. Odbij. 33 będzie! I niestety nie było. Mamy tu w ogóle jeszcze jakąś trasę. Ja nie wiem, jak do tamtego klocka jechać. A! Było, ale chyba nie warto. Okej, mamy meduzę i mamy zwolnienie czasu. Czyli coś, co automatycznie eliminuje wasz lot. To jest fajne, bo Cup of the Day chyba było z tego. Nie, nie wiem, nie widziałem, ale to jest najśmieszniej losowa mapa.
No i dobra. No, ale jest powrót na kanał. Możecie pisać, czy chcecie inne gry, czy tylko to. Znaczy tylko to. Czy chcecie jeszcze jakieś inne gry, które wam się podobają, które was zaciekawiły, bo mi się mega Trackmania podoba i to, jak jest rozwijana, jest naprawdę fajne. Praktycznie to jest gra utrzymywana przez graczy, no i oczywiście przez twórców. Ale fajnie, że gracze jakby mają tu też praktycznie 50% jest graczy, bo dzięki graczom mamy tu mapki, trasy dnia. Naprawdę. No jak to fajnie, jak się gra. No to jest teraz skos. To będzie dobry lot, jeśli nie polecę. Poleciałem zwolnione tempo. Dobra, jeszcze jeden sobie ten raz. Pingwinki. Okej, dobrze mnie podbije. Dobrze, wlecę tu pięknie. No, zwolnione tempo, to pięknie wlazłem. Aha, jeszcze mnie podbiło. No nie, gdyby nie zwolnione tempo, to to byłoby już nawet najlepszym runem. Dobra, kunie. I znowu pingwiny. Oho, zniosło mnie bardziej jak ten lód, to już praktycznie po. Chociaż dostanę super turbo, które mi nic nie da. O! Znieś mnie na dół. Znieś. A! Ale dobry czas, no 31 to jest dobry czas. Dobra, przejdźmy teraz do grudnia, bo ta mapa jest dla mnie zbyt trudna. Też pierwszy to jest zawsze śmieszna mapa, zobaczymy, co to jest. A oczekiwanie danych kampanii, no to sobie nie zobaczymy, co to jest. Antifreeze. Dobra, freeze. Antifreeze, więc dobrze, że przynajmniej werset może przyjść. Tylko nie widzicie live'ów Freeza, bo zagrania Trackmania, bo widzicie, mapy są antifreeze. Skoro mapy są antifreeze, to czy ta mapa nie będzie z lodem? Mam nadzieję, bo jak będzie z lodem, to jest lipa. Nie lubię mapy, gdzie jest lód. I? Aha, czyli po prostu jest to zimowa mapa, ja nie spojrzałem na GPS, dobra, to... Co?
A, tu mam, w prawo. Może GPS mu nie... GPS nie działał. Dobra, jak uda mi się raz przejechać, to jest cud, widzowie. Pisać, pamiętajcie, że jest dalej promocja na to, że dostaniecie ten serduszko. Możecie zostawić oczywiście łapeczkę. Ja bym chciała ostatnią łapkę w górę, bo kurde, każdy film muszę prosić o łapki w górę, nie? Pokażcie, że jesteście najlepszymi widzami i napiszcie w komentarzu, czy ja jestem dobry w tą grę. Oczywiście, że nie. Skoro nie, no bo to wiadomo, możecie dawać jakieś porady, bo ja potrzebuję porad, bo jestem taki tragiczny. Na przykład nie graj na padzie, bo gram teraz. To też jest porada. Tylko takie sensowne porady, które wy używacie i wam pomagają, nie? Co to jest? Ale fajne. No dosłownie jest antyfreeze. No wszystko jest takie w zimowym klimacie, to jest naprawdę fajne. Ładna mapa. Fajnie, świąteczny klimacik. To jest drift po prostu, a on jest tak... Trzeci raz! Trzeci raz już to przejeżdżam, pewnie drugi. Ale... No... <laughs> Macie też zrage'owanego Limbera. O! O! Kurde. Przepraszam. Już nie będę. <laughs> Moje biurko się rozwali za chwilę pewnie. Mam tu. O! Let's go, perfekcyjnie. Gdzie? Tu? Było blisko. Dobra, przejdźmy to, bo ja to potrafię, widzę. I co, tu? Jest meta! To niezła meta. To niezła meta. To będzie najpopularniejszy ten moment tego filmu. A mnie powykręcało. No nie! Cały czas to zapisuję, bo nie miałem checkpointa. Ty. Widzowie, jak ja to przejadę, to będzie cud.
No nie! Ja bym dla was mógł zagrać z Robloxa Arsenal. Jak kokszę w Arsenal, bo jestem takim botem. Bo najpierw mówię, że kokszę, a później mówię, że jestem botem. Możecie w komentarzach się ze mnie śmiać, bo grałem sobie w tą strzelankę i tragedia. Znaczy raz tam miałem drugie miejsce, czy tam pierwsze nawet raz mi się udało, ale to raz. Nie? No co oni kłamią? Nie kłamią! Minuta 54. To chyba tyle nawet najgorszy gracz nie miał. Ja chcę sprawdzić, co jest? Czemu mi pokazują strzałkę w tą stronę? To jest kat! Widzowie. Gdzie, co? Kiedy? Gdzie mam jechać, bo jestem ślepy? Do przodu. Pewnie. Bezmózg. Totalny bezmózg. Trzeba mózgu używać. Nie no, masakra. Zawód. Ja nic nie mówię. Nie no, jestem botem jakimś. No niestety, tym słabym akcentem, ale tym dobrym, że wracam na kanał. Kończymy ten materiał. Dziękuję. Do następnego i cześć!